Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym wywiadzie Obserwatora Gospodarczego. Dziś będziemy rozmawiać o sankcjach, jakie Unia Europejska nałożyła na przemysł drzewny Białorusi oraz Rosji oraz jak Białoruś oraz Rosja omijają te sankcje. A moim i Państwa gościem w tej rozmowie jest pan Bartosz Budnicki, członek zarządu spółek grupy Paged oraz dyrektor zarządzający sprzedażą i marketingiem. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry panu, panie Filipie.
Najnowsze dane Eurostatu, które zostały opublikowane, wynika z nich, że eksport drewna z Kazachstanu oraz Kirgistanu do Unii Europejskiej wzrósł odpowiednio o 10 tysięcy procent oraz o ponad 1 milion procent rok do roku. A warto zaznaczyć, że oba kraje są dość ubogie w lasy i jak informowaliśmy na Obserwatorze Gospodarczym, jest to jawne obchodzenie sankcji przez Białoruś i Rosję, które z kolei są bardzo dużymi producentami drewna. I Unia Europejska przez długi czas nic z tym nie robiła, dopiero między innymi po naszym tekście coś się ruszyło i wszczęto postępowanie. I pytanie moje brzmi, dlaczego tak późno? Przecież unijni biurokraci musieli widzieć, co się dzieje, a mimo to nie reagowali. Dlaczego?
Może tak. Zacznijmy od tego, że Unia Europejska wszczęła postępowanie w sprawie omijania ceł przez importu sklejki rosyjskiej przez Kazachstan i Turcję. Jest to efekt pracy konsorcjum drzewnego, który sami powołaliśmy 4 lata temu i doprowadziliśmy do nałożenia tych sankcji, tych ceł 2 lata temu w wysokości 15%, a w tej chwili udowodniliśmy, próbujemy udowodnić, jest już bardzo wysokie prawdopodobieństwo, co komisja właśnie wykazała wszczęciem tego postępowania, omijania tych ceł przez import przez sklejki rosyjskiej przez Kazachstan i Turcję. Tak, te liczby, które pan tutaj przytoczył, są ogromne. My komunikowaliśmy się z rządem przede wszystkim z agendami rządowymi tutaj w Polsce. No niestety nie pozostało to potraktowane w należyty sposób i do dzisiaj borykamy się z ogromnym problemem no de facto już przepełnionych magazynów sklejki rosyjskiej, która jest nie tylko, jeszcze raz przypomnę, sprzedawana poniżej kosztów produkcji, ale łamie dodatkowo to, co pan powiedział, panie Filipie, czyli sankcje, a także regulację EUTR, czyli o zakazie importu sklejki, wyrobów drewnopochodnych z obszarów objętych konfliktem zbrojnym. Więc <laughs> tutaj jest takie, nawet nie mogę powiedzieć, że combo, ale triple combo naruszeń i Polska w tej chwili w drugim kwartale wyrosła na lidera reeksportu nielegalnie zaimportowanej sklejki rosyjskiej i odpowiadamy za 75% importu sklejki z Kazachstanu 70 do Unii Europejskiej, więc te liczby są przeogromne i nie potrafię panu odpowiedzieć, dlaczego tak się dzieje i dlaczego my jako kraj wykazujemy się taką, a nie inną skutecznością w ściganiu takiego procederu.
A to rozumiem, że ten reeksport, ten import, który idzie z Kazachstanu do Polski, to on, jeśli dobrze rozumiem, jawnie uderza w polski przemysł drzewny, bo jak pan sam wspomniał, to jest kupowane poniżej kosztów produkcji.
Tak, to jest sprzedawane tutaj w Polsce poniżej kosztów produkcji. Jest to wyrób wysoko przetworzony, czyli w Polsce my jako grupa Paged, żeby wyprodukować ilości, które są w tej chwili importowane z Kazachstanu, zatrudniamy prawie 3000 ludzi. A jedna firma potrafi zaimportować połowę tego, co my w tym samym czasie, co oni zaimportują, wyprodukujemy. Więc jakiś geszeft, który zatrudnia 20 osób, jest w stanie w tej chwili mieć skalę sprzedaży Pagedu, który zatrudnia ponad 2,5 tysiąca ludzi.
No dobrze, ale czy polskie służby są w ogóle coś w stanie z tym zrobić? Wiem, że Litwini walczą z procederem, natomiast też nie jest to, nie odnoszą jakichś wielkich, spektakularnych sukcesów. Mamy takie możliwości, żeby to zatrzymać?
Tak, oczywiście. Jesteśmy w stałym kontakcie z odpowiednimi służbami. Wskazaliśmy nawet, że jest laboratorium, się okazuje, w Bonn oraz mają oddział w Wielkiej Brytanii. I to laboratorium potrafi stwierdzić pochodzenie drzewa wykorzystanego do produkcji sklejki. Z jakiego regionu świata ta brzoza wyrosła, więc w tej chwili można nawet sprawdzić, czy sklejka wyprodukowana została wyprodukowana z brzozy europejskiej czy rosyjskiej. Wiem, tutaj taką iskierką nadziei, promykiem, światłem w tunelu jest to, że faktycznie w ostatnich 2-3 tygodniach to zainteresowanie odpowiednich służb wzrosło i są bardziej otwarci na współpracę. Wiem, że zaczynają wykorzystywać te wszystkie narzędzia, o których rozmawialiśmy przed chwilą. No ale to trwa od grudnia zeszłego roku, a reakcje podobno mają być w tej chwili wykonywane. Wiem, że na naszej granicy wschodniej dokonano 1600 czy 6000 kontroli importu kłody. Tylko <laughs> import kłody, które kosztuje metr sześcienny 150, 140 euro, czy nawet 70, przepraszam, bo to jest kłoda rosyjska, no nijak się ma do sklejki, której wartość jest 1000 euro i wartość przetworzenia jej została wykonana na terenach Rosji, a nie w Polsce. Ludzi do wytworzenia tej sklejki zatrudniono na terenie Rosji, a nie Polski czy Unii Europejskiej. Więc nie wiem, czy to był ten ruch, na który my jako branża drzewna oczekiwaliśmy.
A czy ty, bo mówimy cały czas o sklejce, natomiast czy są jeszcze jakieś produkty przemysłu drzewnego, które przechodzą do nas z Rosji i Białorusi przez inne państwa, czy to jest głównie temat sklejki i wspomnianych przez pana kłód?
Ja jestem głównie zainteresowany sklejką, ale wiem, bo rozmawiałem z kolegami z innych branż, że w związku z tym, że jest z naszej strony no, duża tutaj presja na różne organy, żeby wyprosić Rosjan z tego obszaru, no to na rynku tych płyt drewnopochodnych już zaczyna być też nieciekawie. I no, tak jak wspomniałem też samego drewna. Tylko import drewna sam w sobie, potrzebnego do dalszego przetworzenia w Polsce, no to nie niszczy nam gospodarki, tak? To jest kwestia tylko i wyłącznie wspomagania walutą rosyjskiego rządu. No, sądzę, że możemy powiedzieć, że na każdym froncie jest w tej chwili problem wlewu wyrobów drewnianych do Unii Europejskiej przez nasz kraj.
W 2021 roku, jeśli mnie pamięć nie myli, wprowadzono cła antydumpingowe na sklejkę rosyjską, sklejkę z Rosji i pomogły coś te cła? Jak one zmieniły obraz rynku w Polsce i w Europie po ich wprowadzeniu?
Diametralnie. Diametralnie. To dla nas, to my byliśmy już jako Paged no, na takim ostatnim etapie dogorywania, bo zdolności produkcyjne fabryk w Rosji i też drzewostan, który oni mają, jest nieporównywalny do Polski. To jest absolutnie, tam producent sklejki może dostać drewno za darmo, pod warunkiem, że sam sobie to ściągnie z Syberii.
I nie ma żadnych kwotacji, nie ma żadnych licytacji, ile chce, tyle sobie weźmie. My mamy aukcje zamknięte tutaj w Polsce, regulowane, cena jest regulowana, Lasy Państwowe nie wytną więcej niż, czyli my wiemy, ile dostaniemy. Jeżeli nie dostaniemy na aukcjach zamkniętych, musimy to kupić na wolnym rynku. Ta cena jest cztero-pięciokrotnie droższa od tych, no tak kiedyś było, aukcji zamkniętych, więc to absolutnie nie ma tutaj, nie było jak walczyć z rosyjską sklejką. I te 15% cła urentowiły ten biznes. One spowodowały, że wreszcie po 3 latach naprawdę ciężkiej sytuacji ten biznes stał się rentowny. Nie powiem, że super dochodowy, ale rentowny.
A to jak rozumiem, to było bardzo duże zagrożenie dla gospodarki, dla tej branży. I pytanie, kiedy się cały ten proceder zaczął? No bo jeśli cła antydumpingowe weszły w życie w 2021 roku, no to chwilę to już musiało trwać. Od kiedy to?
Od 2019 roku to już była taka mocna presja produktów rosyjskich, które można było zakupić poniżej ceny naszej produkcji, ale nie tylko naszej jako Pagedu, jako polskiej sklejki, czy Orzechowa, czy Biaformu, przecież to nie tylko i wyłącznie mówimy o tych firmach, ale także naszych kolegów z Łotwy, z Finlandii. To dotyczyło całej branży drzewnej tutaj w Europie. I konsolidacja producentów, którą Paged powołał i doprowadził do postępowania przed Komisją Europejską, doprowadziło do ochrony naszego biznesu tutaj w Unii Europejskiej i wprowadzenia tych ceł ochronnych.
A to jak rozumiem, w Rosji zostało podjęta jakaś decyzja na wyższych szczeblach, że próbujemy dobić przemysł drzewny Unii Europejskiej. Jeśli to się zaczęło dziać w 2019 roku, no to wydaje mi się, że musiało stać za tym jakieś konkretne wydarzenie, jakaś konkretna decyzja po stronie Rosji czy też Białorusi.
Nie wiem, co stało za taką, a nie inną decyzją, bo nie byłem na Kremlu czy gdzieś w salonach oligarchów rosyjskich, ale tak mierzyliśmy się z takimi efektami. Tak? Zamierzeniem było, jeżeli ktoś ma zdolność finansować coś, żeby zdobyć rynek poniżej kosztów produkcji, wykończyć lokalnych producentów, no to po kilku latach następuje podnoszenie i urentownienie biznesu, no bo już nie ma konkurencji. I to jest, jeżeli się do czegoś takiego dopuszcza, no to nie trzeba mieć decyzji na Kremlu, żeby coś takiego zrobić. Wystarczy tylko i wyłącznie zdolność do tego, żeby to przeprowadzić.
To prawda. Czyli tak, mieliśmy wprowadzenie ceł antydumpingowych, które miały zapobiec tego typu działaniom. Mamy teraz omijanie sankcji. Jak pan widzi, jakie są perspektywy dla branży drzewnej na najbliższe lata? Będzie lepiej, będzie gorzej? Jak pan uważa?
To wszystko zależy od jednego podmiotu. Tylko i wyłącznie, tak naprawdę. I oczywiście od sytuacji makroekonomicznej, na którą mamy pośredni wpływ, ale tutaj najważniejszym to jest to, żeby polityka Lasów Państwowych była znowu przewidywalna. Ja w swojej ocenie i w ocenie tych ostatnich 2 lat, z tego co widzę, Lasy Państwowe prowadzą szkodliwą politykę, jeżeli chodzi cenową, wycinki i wyceny drzewa i 400 tysięcy miejsc pracy w branży drzewnej tutaj w Polsce jest zagrożone właśnie przez ten podmiot.
A co pan rozumie przez szkodliwą politykę?
Na przykład to, że zmieniają w ostatnim roku, zmienili dwukrotnie sposoby wyceny drewna i podnieśli, czyli po pierwsze, najpierw było tak, że było 80% drewna można było kupić w zamkniętych aukcjach, czyli trzeba było mieć historię, tak? Ile miałem historii, tyle mogłem kupić. Czyli jeżeli w zeszłym roku kupiłem na wolnym rynku od Lasów Państwowych w aukcjach otwartych 1000 metrów sześciennych, to w następnym roku mogłem kupić 1000 zamkniętych i tak dalej, i tak dalej. Więc nabycie tego prawa trwało latami do tego, żeby można było zbudować sobie portfel produktowy do tego, żeby można było utrzymać taką produkcję jak właśnie Pagedu. Decyzja absolutnie nieskonsultowana, z dnia na dzień, ta relacja z 80% w aukcjach zamkniętych zmieniła się na 70% i 30% poszło w aukcje otwarte, gdzie może przyjść każdy, na przykład Chińczyk, i kupić sobie, to jest tylko kwestia ceny, i wykupić sobie to drewno i wywieźć je. Ja jestem tego drewna pozbawiony, zmalała mi ta pula, do której ja miałem dostęp oraz inni producenci, którzy mieli taką historię. Dodatkowo w tym roku zmieniono wycenę, bo to zawsze było w zamkniętych aukcjach, była cena urzędowa, w tej chwili jest cena średnia ważona z obu aukcji, czyli zamkniętej i otwartej, co spowodowało, że tam 200% podskoczyło drewno. Nasza konkurencyjność wynika z kilku rzeczy. To musi być przewidywalna cena drewna. W tej chwili my mamy tą cenę najdroższą w Europie. Stabilna cena prądu, mamy najwyższe ceny prądu w tej chwili. No i kwestia kosztów pracy, które ciągle rosną i perspektywa długofalowa no nie jest też dobra dla nas, tak? Więc jeżeli mnie pan pyta, czy nasza konkurencyjność, bo de facto do tego się sprowadza pytanie, czy perspektywa jest dobra, będzie rosła czy spadała, no to przy tych zjawiskach, o którym wspomniałem, to będzie spadać i będziemy tracić te miejsca pracy z tych 400 tysięcy, które w tej chwili są.
Nieco jestem zaskoczony, aczkolwiek to, co pan mówi, jest też mam potwierdzenie w danych, ponieważ przygotowując się do tej rozmowy widziałem też dane z polskich portów, gdzie eksport drewna z polskich portów w zeszłym roku, rok do roku wzrósł o kilkaset procent i właśnie podawało się, że w dużej mierze wypływa to do Chin. W związku z tym wydaje mi się, że konieczny jest jakiś apel do Lasów Państwowych, czy też do polityków, bo wiemy, że to jest organizacja bardzo upolityczniona, by zmienili tą politykę. Ale pytanie, no bo wy jako przedstawiciele branży na pewno w jakiś sposób rozmawialiście z Lasami Państwowymi, tam w ogóle jest chęć zmiany tego, czy nie ma chęci rozmowy i jakby to jest dla nich temat zamknięty?
Gdyby była chęć rozmowy, to by przyjęli nasze argumenty, które nie tylko jako Paged, ale jako Stowarzyszenia Producentów Wyrobów z Drewna rozmawiamy z Lasami Państwowymi. Niestety do dzisiaj efekty są takie, jakie są, czyli pozostali głusi na nasze argumenty.
W takim razie apelujemy do Lasów Państwowych o chęć dialogu. Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Moim i państwa gościem był pan Bartosz Budnicki, członek zarządu spółek grupy Paged oraz dyrektor zarządzający sprzedażą i marketingiem. Jeszcze raz panu bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.